Siemanko, jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w L... w Elden Ring. W serii, jak zawsze, towarzyszy mi Monsun Ninja,
Siema.
który za niedługo do mnie dołączy, a was bardzo przepraszam za mój głos. Wczoraj nagrywałem Elexa i informowałem, że no troszeczkę mi ten głos siada. Chociaż myślę, że po emisji tego <clears throat> odcinka z Elexa to mnie o wiele więcej czasu niż od nagrania tego, ale no niestety trochę się bardziej dobiłem, a tak dawno po prostu nie grałem w Elex, że mam ochotę w coś pograć, nieważne czy będę mógł mówić, czy nie. W każdym razie, ostatnio dla Wulkanicznego Dworu wykonywałem zabójstwa oraz pokonałem e, głównego bossa wulkanicznego rodu, a teraz czas kontynuować troszeczkę tutaj fabułę, a więc wracam na, powtórzę się po raz trzeci, sam wulkaniczny dwór. E, szybko może właśnie jeszcze wykorzystam punkty, aby wzmocnić sobie trochę postać. Chociaż zastanawiam się, w co lecieć. Teraz, koniec końców, dobra. Okej, mówię schodkami w dół i na prawo, tak?
Tak, tam gdzie znalazłeś tą nie, niewidzialną ścianę.
Eee. <clears throat> A, okej. Zapalę sobie lampkę, bo to jest trochę ciemno. Właśnie, przy okazji skorzystałem z nowego nabytku, jakim jest talizman, który po każdym zabójstwie przywraca mi P Z. Z tego talizmanu od dawna już korzystał. Eee, wróć. Eee, moment, kurde, pomyliły mi się postaci. Eee, ten, Monsun, co ja gadam, kurde. Po, po, pokręciły mi się kompletnie <clears throat> gry.
Ech. <coughs> Z tego talizmanu rzecz jasna korzystam od już dłuższego czasu. Monsun. A skoro go mam, to też nie omieszkam z niego sobie skorzystać. Bo jest on naprawdę bardzo dobry. Ech, chwilunia. Eee, dotarłem do kolejnej iluzorycznej ściany. Zdobyłem tutaj skarb. <clears throat> No serio? Ech, nie. E, właśnie, czekaj, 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 czekaj. Chyba, żem się pogubił, chyba że... Serio? To jest nie do rozwalenia? Czy jest jakiś błąd tutaj? Czy może być tak, że jakaś ściana po prostu mi się nie chce za pierwszym razem otworzyć?
Oczywiście. Czyli trafiłeś na ścianę, która... E, która dopiero za tysięcznym razem.
A. Nawet widziałem chyba kiedyś związane z tym filmiki, że po prostu napierdzielasz, napierdzielasz i dopiero po jakimś czasie się otwiera.
Tak, to jest właśnie ta ściana.
A.
Dobra, mam dość. Kurde. Gdzie ja mam kuźwa iść teraz? Zdobyłem ten skarb, napierdzielałem w tę ścianę i co?
Musi znaleźć kolesia e, podobnego do, do wasalnego rycerza.
Gdzieś tutaj w tych...
Tak. To jest jedyne wejście. Przejście.
O kuźwa, serio? Ominąłem coś takie, tak ważnego? Dobra.
Czekaj, już cię pokieruję.
Już, już znalazłem, już znalazłem. Ja pierdzielę. Pominąłem bardzo widoczne schody.
Spokojnie, ja też się ominąłem za pierwszym razem.
H. Oj. <coughs> O, jest łaska, wreszcie. Łaska o nazwie Kościół Miasta Wie- Więziennego. Chyba jestem w dobrym miejscu wreszcie, prawda?
Tak.
I co, i tutaj już możemy się połączyć przy tej łasce?
Tak.
A więc ja otwieram sobie bramę i używam remedium, więc widzimy się za chwilkę, kiedy wreszcie połączę się z Monsunem. No dobra. A więc Monsun już do mnie zawitał w zupełnie nowym imidżu.
Siema.
Jak widać, dosyć dużo się tutaj zmieniło. Nowy build, nowy Monsun, nowa taktyka walki. A więc w którą stronę najpierw sugerujesz?
Coś, coś ci pokażę.
No trochę żeś rozciachał. <coughs>
Eee, no możemy iść tędy najpierw.
No kuźwa, jestem głupi kundel.
No. Co?
Za chwilę dobiegnę tutaj do ciebie.
Eee, spoko, widzimy się za momencik. No dobra, a więc... Let's go.
Gdzie ty jesteś?
Na daszku.
A.
Gdzieś słyszę e, robaczka.
Tak, on jest tutaj. Obok kominku.
Obok czego?
Kominu. Komina. Dobra.
A, obok tego komina, dobra. Wow, dobra.
Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale okej.
E, też nie wiem, ale naprawdę wyszło zacnie.
Co zdobyłeś w ogóle z tego?
E, smar. Ogniowy. A, a z tego, tego żuczka Kowalski chyba szóstkę.
A, okej. Już zapomniałem.
O. Dama. Co jest z tą damą? A. Ja już zapomniałem, że trzeba tutaj kliknąć trójkąt albo coś w tym guście, żeby anulować animację, czy tam po prostu ten, no, tą informację, że otworzyło się, użyło się klucza czy, czy czegoś tam, prawda?
Okej. Medalion znaleziony.
To idziemy dalej.
E, no to idziemy, dobra, już. O kurde. Kurde, co? Jakim cudem to mnie złapało, kiedy ja byłem w powietrzu i wykonywałem specjalny atak? Niezły troll.
Dobra, otwórz drzwi.
Otwieram drzwi. I biegnę dalej. Do ciebie. Wow, co to było? Kurde, trochę odgłosy jak w akademii. Potwory jak z akademii.
Tak.
Centralnie. Oczywiście mowa o Bloodborne. No, serio. Aha! Hmm. To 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 robi. Okej.
Kurde, widzę, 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 właśnie to też się mówić. Szlak. A ci za to jak z żywcem wyjęci z twierdzy Sifa.
No, tu jest gdzieś łaska w pobliżu, o tutaj.
O, okej. Łaska odpalona. O! A tutaj jak w Dark Souls trzy i z tym bossem, co się na lawie walczy?
Mm,
Czy to było Nioh?
chyba bardziej Nioh.
Bardziej Nioh, no. <clears throat> Chwilunia, Monsun, chwilunia. Trochę się jeszcze z tyłu zakręciłem.
Spoko, spoko.
Poza tym...
Dół, czy- dół czy góra?
Heł. Dół.
To wejdź pierwszy.
Okej, dobra.
Mogłem powiedzieć góra, kurde. <coughs>
Powiem tak. Jeśli coś wyskoczy, cofaj.
No właśnie mówię, że mogłem powiedzieć góra, bo już widziałem, że tutaj będzie magmowy żmij.
Chodź tu.
Co za upierdliwość. Chodząca. Pełzająca. Au. Leżeć. Co? Jakim kuźwa cudem?
To było dobre.
No.
Tam masz jeszcze chyba skarb na tamtej półce.
A, no.
Widzisz?
<clears throat>
I ten, i ten sam sposób poruszania, co przy... wtedy w tym drzewie.
No, no. Dobrze lecę? Dobrze.
Tak.
O, nawet jak mi się obróci kamera do przodu, dobra, to już jest wszystko okej. Tutaj tak mi postać skacze do tyłu, dobra.
Ważne, żeby postać skakała do tyłu, nie?
Tak, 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 tak. Wiesz, obawiałem się z początku, że jak obrócę kamerę, to automatycznie też postać mi w drugą stronę poleci.
Nie, tu nie ma sensu. Idziemy dalej. Teraz wejdziemy windą do góry.
Dobra.
Hmm.
No to hop, do góry.
Tu.
<coughs>
No.
I teraz pytanie, gdzie było lepiej? Góra czy dół? Góra czy dół? Lewo czy prawo? <coughs>
Nie mam nic do leczenia jak coś. Już?
A, to będzie boss, okej. Ale po arenie kojarzę, że to będzie jeden ze słabszych bossów w grze.
No to wchodź.
A może i nie, to jednak nie to. Jeden z najbardziej upierdliwych jednak bossów w grze. O kurde. O kurde, chłopie. Z tym to ty po prostu ciachasz jak... Szlachcik boskiej skóry, jeszcze trofeum za to. <clears throat>
<laughs> A. Dobrze, że sobie nie popsułem, nie popsułem rozgrywki.
No, z tym buildem to byś po prostu... Zbyt łatwo. Zbyt łatwo. Dobra.
No chyba Melanie by... Melanie to chyba bym za pierwszym razem zrobił.
A możliwe. Czyli co, teraz ta dźwignia, tak? Czy nie? Czy winda w dół?
Czekaj, zobaczymy czy... Nie, nie da się połączyć.
Nie, w górę.
Eee, winda, winda.
Jakąś platformą wyjechałem na górę, na balkonik pewien.
A, dobra, wiem o jaką ci. No tak, bo to jedyna droga była. Takie, z takiej kolumny, nie?
Tak.
No.
Serio, bardziej naokoło nie dało się tego przejść, kuźwa. Nie, to po prostu przejść naokoło i tyle. Po skarb. Tam nic więcej nie ma, czy mi się wydaje.
Nie, jak jest tu przejście, to musi być wyjście. Nie, no bo musisz przeskoczyć przez balkonik.
A tutaj muszę zeskoczyć, okej. Dobra.
I tu, i tu ci mogę postawić znak.
No dobra, remedium działa, więc czekam. Moi drodzy, mimo że remedium jest aktywne, no niestety nie mogę się połączyć tutaj z Monsunem. Tak jak sobie Monsun przypomniał, może być też taka sytuacja, że prawdopodobnie pokonaliśmy z tej lokacji wszystkich bossów, a więc nie pozostaje mi teraz nic innego, jak tylko zakończyć ten odcinek, a jeżeli jesteście ciekawi, co dalej będzie czekało mnie, a może też później nas, przy może jakimś kolejnym bossie, przy którym będę mógł się może połączyć z Monsunem w wulkanicznym dworze, albo po prostu w dalszych przygodach, w, na, w naszych dalszych przygodach w tej grze, to koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią. Oczywiście zapraszam was też do bycia na bieżąco z pozostałymi seriami Zagrajmy, które obecnie publikuję na swoim kanale, a także do przejrzenia tych, które już na nim rzecz jasna opublikowałem. A także seria poradników Warframe cały czas się rozwija, tak samo jak gra, która dostaje coraz to nowe aktualizacje z nową zawartością i warto być z tym na bieżąco, aby się z tym wszystkim nie pogubić. Moi drodzy, będę wam też bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie coś dla zasięgów tego kanału, jakaś łapeczka w górę albo subik z dzwoneczkiem. To dwie rzeczy, które na, na pewno wywołają uśmiech na mojej twarzy, że kanał cieszy się zainteresowaniem, a także będzie to motywacja dla mnie do tworzenia nowych materiałów. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!